Nadchodzi szmata. Weź uważaj, jak łazisz, co? Bo co? Bo wal się. Ogar swój umysł, dobra dziecko. Jak ci przyłożę szpitalem. Jebańcu. Uważaj, gnoju. Gnojuwa nadchodzi. Czemu ją tak wzywają? Nie mam pojęcia. Jesteśmy tu obie nowe, więc skąd mam wiedzieć? Kendla, Kendla! Tego. O matka, ty. Co chcesz, mała? O mamo. Naprawdę? Tak. To jaka urocza. Może się weźmiemy? Z jej siostrą? W sumie to mnie, zapraszam. Ja tu zostanę. Oj, Kelly, chodź. Nie chcę się, wolę tutaj zostać. No dobrze, jak sobie chcesz. Cześć. Cześć. No nie, Molly, a ty? Jestem Kendra. To jest fajne. Jeśli chcesz mi dokuczać, to bardzo proszę. Nie zdziwię się. No. Zdzira. Ogarnij się, majtku. <laughs> Kurda. Czemu cię tak wszyscy nie lubią? Myślisz, że to wiem? Gnojówy nazywają, odkąd się pojawiłam. Sama sobie gnojówą. Kuźwa. Ej, nie przestań, nie bluźnij. To może im to powiesz. Co chcesz mi powiedzieć, dziecko? Nie wiem. Nie umiesz bluźnić? Damy nie bluźnić. Błagam cię. No to prawda, ja jestem damą, a teraz krzyczę na nie bluźnię. O jacie. Ale mi się trafiło. Nie rozumiem. Chodzi mi o to, że jesteś zimna. A, Lili, chcesz być poniewierana przez wszystkich. Chciałam ci pomóc, ale skoro nie chcesz mojej pomocy, to nie muszę ci pomagać. Dzięki, pa. Nara. Poczekaj! Tak? Kendra cię przeprasza i chce jeszcze porozmawiać. Nie mówiłam tego.
Cholera. Cholerne dziecko. Kuźnie. Nie bluźnij. Nie bluźnij. Chodzę do szóstej klasy. <laughs> A ty dopiero do pierwszej, więc lepiej uważaj na swe słownictwo, dobrze? Dobra. Matko. Przepraszam za to, co ci powiedziałam, ale wiesz, trudno jest wytrzymać w towarzystwie takich gnojków. Coś na ryj, dobra? Kurna! Kurna, kurna, kurna! Jak ci przyłożę! Spokojnie, uspokój się. Ren, chodź, już lekcja. <laughs> No dobrze. Idź młoda na lekcję, bo się spóźnisz. <laughs> Ciągle miałam na lekcję. Już idę. Dzień dobry. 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 Dzień dobry. Witam. Dzień dobry. Dzień dobry. O, dzień dobry. Jesteś nowa? To tak. Usiądź sobie gdzie chcesz. Dobrze? Usiądź sobie. Dobrze. Będziemy siedzieć razem. Fajnie. Mówisz, że się do niej problemu? <laughs> No naprawdę ci współczuję. Miau! Nie, przestań. To i tak nic nie da. Oj, przestań. Przyda ci się każda pomoc. Nie bardzo. Dobry! Dzień dobry. Siemka! Witaj, Jake. Dzień dobry. O, dzień dobry. To jest Molly? Tak. Nie, jestem Kelly. A, <laughs> to która to Molly? Moja siostra siedzi tam z Kendrą. Aha! Jejku. Nie mogę was odróżnić. Do ciebie bardziej pasuje imię Molly, wiesz? Tak, tak. Moja mama milion razy mi to mówiła, ale tata mi wybierał. Dzień dobry. Dzień dobry, wsiądź. Dobrze, wszyscy są? Tak. Ale tak na wszelki wypadek sprawdzę listę obecności. Dobrze.
Kora. Jestem. Zuzia. Tutaj siedzi. Kendra. Tu jestem. Jake. Jest obecny. Molly. Tutaj. Jejku. Kelly. Jestem. Maja. Obecna. I Kuba. Tu. No dobrze, czyli wszyscy są fajnie. No to dzisiaj zaczniemy lekcję. Lekcję tak. Na początek napiszę, rozdam wam takie karteczki z informacją o wycieczce. Dobrze. To jest kurtusia. No dobrze, to ja zaraz wam rozdam, a wy tymczasem zaraz pójdę, wydrukuję, a wy tymczasem zrobicie stronę 101 i 102. Dobrze. Naprawdę zniżasz się do jej poziomu. Wiesz co? Rób strony, które trzeba robić. A ty się nie odzywaj, nie rozmawiam z tobą. Kujdę, kujdę. Cześć. Zostaw moją koleżankę w spokoju. Słucham? Powiedziałam, abyś się zostawił. <laughs> Ty mała chyba nie wiesz, z kim rozmawiasz. Wiem. Z dzieckiem, które ubliża dzieciom, innym dzieciom, bo nie umie się przyznać do swojej porażki. <laughs> Błagam cię. Jesteś głupi. Molly, spokojnie. Nie, nie będę spokojna, bo on ci ciągle ubliża. Molly, ogarnij się. Zaraz przyjdzie pani i ci da wpierdol. Sorry. Już jestem. Słyszałam, że ktoś tu rozmawia. Kto to był? To ona z pani. Jake, słyszałam również ciebie. Więc na pewno rozmawiałeś z Molly. Molly, ostrzegam cię. A ty, Jake, porozmawiaj z swoimi rodzicami, bo już 10. raz rozmawiasz dzisiaj na lekcji. I to 10. 10. Pamiętasz? Wtedy byłeś na plastyce i 9 razy rozmawiałeś. 9 razy musiałam cię przestrzegać. 10. raz porozmawiam z twoimi rodzicami. No dobrze, rozumiem. Proszę, proszę, proszę. Proszę. Dzięki. Nie takim tonem, chłopcze. Proszę. Dziękuję. Proszę. Dziękuję. Proszę, proszę. Dziękuję, dziękuję. No dobrze. Wklej te informacje do dzienniczków, a ja tymczasem zapiszę lekcję i temat. I jak ktoś skończy robić stronę 101 i 102 i wklei wszystko do dzienniczka, to przypisuję lekcję i temat do zeszytów od polskiego i piszę to, co ja napiszę na tablicy.
To dobrze. Dzisiaj. Czy pani to jest lekcja matematyki? Nie, to jest lekcja polskiego. Aha. Matematyki? A pani ma wzięła. No dobra. Dzisiaj wyuczymy się o zabawach zimowych. Proszę pani, ten temat był w trzeciej klasie. Może był, wiem o tym, ale chcę wam go przypomnieć, bo niektórzy z was nie umieją nawet napisać narty. A kto to taki? Nie będę wytykała. Ciekawe, kto to nie umie napisać narty. Ny, ary, ty, y. Dokładnie. Nawet Molly wie, ona jest nowa. Chodziłam do szkoły 5 lat. No dobrze, dobrze. Ale Jake na przykład pisze narty tak. <laughs> Mnie to nie śmieszy, bo to twój błąd. Molly, proszę nie rozmawiać. Przepraszam. No dobrze. A czemu pani nie rozmawia z rodzicami? Bo ona dopiero zaczęła szkołę i dzisiaj jej odpuszczę rozmowę z rodzicami, a poza tym ona dopiero drugi raz coś powiedziała. A ty, Jake, gadasz nieustannie. Co 5 sekund coś musisz powiedzieć, bo byś nie zdzierżył. Nieprawda. Prawda właśnie, Jake. Nieprawda. Nie kłóć się ze mną. Nieprawda. Jake? Nie, porozmawiam z twoimi rodzicami o zachowaniu i po prostu... Porozmawiam z twoimi rodzicami i zobaczysz, co będziesz miał. Ja ci wszystko powiem. Wszystko mi powiem. Jak wysyłasz koleżanki, i jak jesteś niegrzeczny, jak rozmawiasz, jak się zwracasz do nauczycielki, jak się z nią kłócisz. Zobaczysz, jaki będziesz szczęśliwy wtedy. Ale proszę pani, to nie można się znęcać nad uczniami. Ja się nie znęcam nad uczniami, chłopcze. Ja tylko robię, tylko wykonuję prawa nauczyciela. To czasem jakieś głupie. Jake, lepiej wklejaj karteczkę i rób strony, bo jeśli teraz tego nie skończysz, to będziesz to miał zadane do domu. Albo nie, nie, nie. Będziesz tutaj siedział, nie będziesz miał tego zadane do domu? O nie, nie, nie ciesz się tak, bo będziesz tutaj siedział całą przerwę, dopóki tego nie przepiszesz. <gasps> O, piszę, piszę, ale masz pisać ładnie. Szybko i ładnie. Ale ja tak, proszę pani, nie potrafię. To się naucz. Bo wszyscy tutaj jakoś potrafią pisać ładnie i szybko. A ty jakoś jesteś inny i bazgroisz mi tak, że... O, proszę napisz narty na tablicy. Tylko proszę nie pisz noty.
Na, E, R, T, O, Narto, Y, W, Nartw, Nartu? No nie, chyba nie. Narty, czyli S, Nart, Narty, aha. No i dobrze, napisałeś. A teraz napisz to szybciej. Dobrze, teraz szybciej jak mogę. Ale ładnie miałeś to napisać. Dobrze, dobrze. Już. No to nie jest ładnie. No dobrze. Siadaj już do ławki. To było straszne! Ach, Jake, Jake, co ja z tobą mam? Rodzice muszą cię chyba zapisać na logopedię. Bo przeklinasz to wspaniale, ale już piszesz to nie za bardzo. Nie ty, bo tak. A gdzie twoja siostra? Moja siostra ma teraz matematykę. Jak to? Tak to. No tak. Czekaj. Plan pierwszej A. A nie, to nie wasz plan. Przepraszam bardzo. Plan szóstej A. No wy teraz masz polski. No tak, ale ona ma to matematykę. To do której ona się chodzi? Szóstej B. Szósta B, szósta B, szósta B. Aha, no tak. Dopiero po tej godzinie będzie miała lekcję. <laughs> Z czego się śmiejesz? Pani. Będzie to w karcie twoich ocen. Z zachowania. Wracaj do ławki, Jake! Co ja z tobą mam? <laughs> Ten Jake jest jakiś nienormalny, co? Nie, tylko niedorozwinięty umysłowo. Nienormalny bym nie powiedziała. Niedorozwinięty umysłowo już tak. Tak? Wcale nie! Wiesz co, Jake, jeśli mam być szczera, to wydajesz się niedorozwinięty umysłowo. Tak jak to pisała Kendra. Powiem rodzicom! A ja powiem rodzicom o twoim zachowaniu. Zobaczymy, kto na tym lepiej wyjdzie.
Błagam cię, Jake, nie masz 5 lat. Zachowuj się jak mężczyzna. Może dopiero 11 lat. 12. 11! Jake, ja wiem lepiej, ile masz lat. Nieprawda, bo to mój wiek. Tak, ale chodzisz do szóstej klasy, czyli masz 12. 11, bo jeszcze nie skończyłam 12. Ale rocznikowo masz 12. No dobrze, może i tak, ale no. Nie kłóć się, sorry. Nie sorry, tylko przepraszam. Okej, przepraszam. Dziękuję bardzo za przeprosiny, Jake'u. <laughs> Ale co nagrabiłeś, Jake? Mam na imię Jake. Gówno mnie to obchodzi. Najlepszego z okazji oblania. <laughs> Szóstej klasy nie dostaniesz się do gimnazjum. <laughs> O kuźwa, masz rację. Jake? Nie. Teraz poproszę dzienniczek. Nie bluźnij się na moich lekcjach. Proszę. Byłam miła, ale skończyło się. To ciekawe, jaka pani jest, kiedy jest zła. Nie chcę wiedzieć. Proszę. Rzuciła mi pani dziennikiem o podłogę. Myślisz, że jestem zła? Aha. Jeszcze nie. To dopiero początek mojej złości. <laughs> Ale ty nagrabiłeś? Dobra. Niech te ławki dotykają, muszę je troszkę tak. Ach, te dzieci. Jake tą ławką się do przodu podsunął, chyba chce siedzieć przy ławce. Ech. Dzieciaki. No, już lepiej. Już dobrze. Teraz idę. Będą siedzieli po trójkę, a tutaj będzie Kendra i Molly. Czy Kelly czy Molly? Molly chyba. Albo Kelly. Nie mam pojęcia. To co? To nie dla mojej klasy. A dla których to klas? Dla szóstych. Może przeczytamy ten konkurs? Na pewno się nie zgłosi. No, dobra. Konkurs z okazji balu na koniec roku szkolnego redakcja <laughs> nie umiesz czytać. Z okazji balu na koniec roku szkolna redakcja ogłasza konkurs na najlepszą piosenkę. Zgłoszenia do 11.06, 15 rok.
Powodzenia. A kto to organizuje? To znaczy? A tak, tutaj takim małym ludkiem. Konkurs odbędzie się na dużej sali WF-owej. Konkurs odbędzie się na dużej sali WF-owej dnia 0 dnia 3, 12.06.15 R. Najlepsza piosenka autor najlepszej piosenki zaśpiewa ją na koniec roku. Jejku, to wspaniała okazja. Tak, bierzesz udział, bo ja chyba tak. To w sumie to ja.